Obserwator lewa burta melduje jednostkę pływającą lewo trzydzieści, od lewej czterdzieści kali.
H jeden, H jeden tu dwa cztery zero. H jeden tu dwa cztery zero, możesz zostawić zabezpieczenie i następnie udałeś się kursami południowymi w sektory bezpieczne. O R P Kaszub to korweta służy do poszukiwania, identyfikacji oraz w ostateczności do zwalczania okrętów podwodnych. Może to robić samodzielnie lub też w grupie z innymi okrętami do tego przeznaczonymi, razem z, we współdziałaniu również ze śmigłowcami zopowskimi. O R P Kaszub jest okrętem również wyposażonym w artylerię okrętową, systemy przeciwlotnicze, także oprócz uzbrojenia stricte zopowskiego możemy też również razić cele nawodne, jak i cele powietrzne. W dniu dzisiejszym wykonywaliśmy zadania, można powiedzieć, kompleksowo. Jest to też moje założenie jako dowódcy, aby nie skupiać się tylko na jednej dziedzinie, natomiast korzystać i szkolić załogę z całego spektrum możliwości, jakie ma okręt. Dlatego też zawsze te zadania układamy w taki sposób, aby równomiernie cała załoga mogła się szkolić.
W dniu dzisiejszym wykonaliśmy dwa zadania ogniowe. W pierwszej kolejności wykonaliśmy zadanie z uniwersalnej armaty A K sto siedemdziesiąt sześć M. Zadanie to wykonaliśmy zgodnie z instrukcją Organizacji Oceny Strzelań Artyleryjskich.
Dział pierwszy obsadzony w alarmie bojowym!
Następnie wykonaliśmy strzelanie sytuacyjne z wielkokalibrowego karabinu maszynowego W K M B M. W trakcie dzisiejszego strzelania celem była tarcza w dryfie.
Meldować o obsadzeniu okrętu.
A K sto siedemdziesiąt sześć M przeznaczona jest przede wszystkim do zwalczania pilotowanych lub też bezpilotowych środków napadu powietrznego. Możemy również prowadzić ogień z tej armaty do e, lekko opancerzonych celów nawodnych, bądź też e, prowadzić ogień do e, celów naziemnych e, z wody. Armata A K sto siedemdziesiąt sześć M jest tak jakby, można powiedzieć, główną armatą, głównym wyposażeniem tego działu. Natomiast e, posiadamy jeszcze dwie armaty Z U dwadzieścia trzy dwa M, które również służą do zwalczania środków napadu powietrznego. Również możemy razić cele nawodne tą armatą. Posiadamy również okrętowy system uzbrojenia trzydzieści pięć milimetrów. Jest to nowoczesny polskiego projektu system. Nie jest sterowany miejscowo, tylko z konsoli tutaj na mostku na G S D. W skład działu wchodzi jeszcze grupa rakietowa. Tutaj na wyposażeniu posiadamy rakiety O P L, również polskiej produkcji, są to P P Z R Grom. No, rzadko już dojdzie do takiej sytuacji, że dwa okręty nawodne będą się zwalczać w odległości zasięgu armat artylerii. Dlatego też posiadanie tych armat to nie jest tylko zwalczanie celów nawodnych, ale przede wszystkim obrona przeciwlotnicza, jak również obrona przed zagrożeniami asymetrycznymi. Mam tutaj na myśli drony nawodne, powietrzne, jak również szybkie łodzie motorowe.
Dzisiaj realizowaliśmy zadania z zakresu broni podwodnej, tak zadania rzucania bomb głębinowych mających na celu zwalczanie okrętów podwodnych. Scenariusz zakładał okręt podwodny, który może operować w rejonie naszego, naszych działań, tak? Więc weszliśmy w taki, w taki obszar, rozpoczęliśmy poszukiwanie takiego okrętu, następnie sklasyfikowaliśmy ten wykryty obiekt jako wrogi okręt podwodny i przystąpiliśmy do zwalczania go. Kaszub jako korweta do zwalczania okrętów podwodnych posiada wiele takich zdolności. Są to stacja podkilowa M G trzy dwa dwa oraz stacja opuszczana M G trzy dwa dziewięć. Są to zasadnicze środki i urządzenia, których, które wykorzystujemy celem poszukiwania, klasyfikacji okrętów podwodnych. Najprostszym sposobem myślę, że jest tutaj słuchanie takiego okrętu podwodnego, tak? Działanie w trybie pasywnym, gdzie nasłuchujemy wszelkich szumów, które do nas docierają i spośród tych szumów staramy się wyodrębnić te częstotliwości, na których mogą operować okręty podwodne. Następnie wypracowujemy parametry ruchu celu, które są niezbędne do kolejnego etapu, jakim jest użycie uzbrojenia. Jeśli chodzi o Kaszuba, mamy tutaj szeroką gamę uzbrojenia do zwalczania okrętów podwodnych. Przede wszystkim to są rakietowe bomby głębinowe, grawitacyjne bomby głębinowe, które dzisiaj rzucaliśmy.
Oraz torpedy S E T pięćdziesiąt trzy M. Działanie takiej bomby głębinowej jest w zasadzie proste, ponieważ jest detonator w zapalni-, zapalniku, który się znajduje wewnątrz bomby. Załoga i obsada grupy torpedowo-minerskiej jest odpowiedzialna za wprowadzenie głębokości, na której ma nastąpić detonacja, oraz na komendę dowódcy rzucenie takiej bomby po prostu w odpowiednim miejscu, na odpowiedniej pozycji, tak aby było jak najskuteczniejsze rażenie okrętu podwodnego.
Na tą chwilę O R P Kaszub w planach ma udział w dwóch ćwiczeniach międzynarodowych, Baltops dwadzieścia pięć oraz Northern Coast dwadzieścia pięć oraz ćwiczenia narodowe, które będą się w przyszłym roku odbywały, czy to Marynarki Wojennej, czy trzeciej Flotyli O R P Kaszub będzie brał w tym udział. To są plany na przyszły rok.